Witam wszystkich. Pokażę jeszcze jedno urządzenie, jakie sobie dzisiaj kupiłem. Ponieważ piszę jak kura pazurem, jak zaczynam coś opisywać, piszę bardzo niezrozumiale często. Więc postanowiłem sobie kupić takie oto urządzenie. Jest to drukarka etykiet. Tylko zastanawiam się, czy dokupię później do niej zapasowe etykiety i tusz. Jest to taka drukareczka. Tutaj może być więcej. Pracy jest instrukcja, więcej instrukcji nawet w różnych językach. Słoweński, jest polski, podręcznik użytkownika polski mamy. Tutaj mamy baterię. Jest 6 paluszków, tutaj jest tym razem 6 paluszków AAA. A i tu jest ten kaseta, jak to się nazywa, cartridge. To jest cartridge do tej drukarki. Kaseta drukująca, można powiedzieć, tak jak kaseta magnetofonowa. To kaseta drukująca, czyli cartridge. To jest to. I teraz mamy to urządzenie. Jeszcze powinny być tutaj jakiś... Powinien być jakiś papier chyba, powinno to drukować na czymś. No to jest folia ochronna. Pokazuje między... Dobra, tutaj. Dobra, teraz co? I tutaj trzeba to od... Ten kartridż wkładamy sobie... Jak to intuicyjnie wiem, to powinno być tak, powinno być włożone. Czyli tutaj też będzie papier chyba w tym kartridżu, domyślam się. A jak go zwalniamy? Widzicie, go zwolnić. Chociaż chyba cały kartridż, który zawiera też papier, podejrzewam. Bo tu nie widzę innego zbiornika, więc muszę te baterie przycinać. No, wkładamy zgodnie z... Tak, tutaj trzeba się trochę pobawić z tym. Zgodnie z biegunowością. No bo to na dole się. Oczywiście trzeba będzie się zapoznać z instrukcją, bo to jest skomplikowane. Ciekawe, czy kartridże się dostanie i jakiej cenie są. Dobra. Teraz tak, tutaj wkładamy sobie zgodnie. Sprężynka minus, zewnętrzna, wewnętrzna sprężynka plus.
Zawsze sprężynka jest zawsze na minusie. Dobra. No dobra, i teraz zakładamy sobie pokrywę. No, trzeba uważać tutaj, żeby... Dobra, tutaj chyba tak. Ściskamy i mamy gotowe. Dobra. Ściskamy. No i tutaj sobie wybieramy różne funkcje. Z tym to muszę się bardziej zapoznać niż z tym endoskopem przed chwilą, bo tutaj jest więcej takich medium. No to trzeba się... To jest więcej funkcji, gdzie tutaj muszę dokładnie się ten... Mal. Dobra, tutaj muszę trochę więcej popracować, pogłówkować. No. Także tutaj będzie więcej roboty, ale to na pewno będzie służyło. Jak się zapoznam już z instrukcją, to będę wiedział, jak tutaj zrobić. A tu mamy też menu. Często to nie będzie potrzebne, ale tam jakieś pendrive'y oznaczyć, jakieś rzeczy właśnie, czy pudełka na klisze, czy żeby dokładnie się klawiatura jest, można sobie wpisywać. I to jest zgodnie z alfabetem, także to jest intuicyjnie, nie tak jak klawiatura komputerowa. Już mniej więcej opanowałem obsługę tej drukarki. Taśmę też proszę z Allegro można dokupić, nawet zamiennik. Teraz tak sobie włączamy. Wpisałem sobie akurat kanarek. Podpisałem klatkę z kanarkiem. Żeby wpisać teraz jakąś etykietę, nazwać etykietę, należy zrobić coś takiego. Bierzemy, bierz na przykład łowiczak 1, 2, 3 EU i tym zmieniamy na EU. Następnie O, to jest litera Z, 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 A, J, K, 1, 2, 3. Mamy łowiczak 1, 2, 3. Tak. I co teraz bierzemy? Drukowanie. I teraz sobie tym obcinamy. Mamy wydrukowane. Obcinamy tym zielonym. I mamy etykietę łowiczak 1, 2, 3.
Tak wygląda drukowanie tym urządzeniem. Kaseta, taki zamiennik kosztuje 34 zł do drukowania, zawiera tusz i taśmę samoprzylepną. Urządzenie 229 zł. Oryginalne kasety drukujące kosztują ponad 100 zł. Także zamienniki 34 zł na Allegro znalazłem. I takie coś będzie właśnie używane do różnych etykietowania różnych rzeczy. Już podpisałem swojego kanarka. Także tutaj, no, jak widzicie, takie fajne urządzonko do oznaczania. Ja piszę jak kura pazurem, to mi pozwoli na czytelne oznaczanie różnych rzeczy, żebym wiedział, co jest grane. Czy na przykład na przykład dyski miałem różne, na których trzymam zdjęcia, filmiki, to zawsze musiałem naklejać taśmę klejącą i pisać coś na karteczce i zaklejać tą taśmą klejącą. Teraz będę mógł tym właśnie ładnie sobie oznaczyć estetycznie, czytelnie. Także zapraszam do Lidla. Już w Lidlu nie można było czy tego kupić. Ostatni egzemplarz kupiłem, ale pewnie w sklepie internetowym Lidla się takiego coś kupić. Może w innych tych sklepach, może w Allegro. Także to jest fajne urządzenie, polecam serdecznie. Dziękuję za uwagę.